Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie na 10. zjeździe sprawozdawczo-wyborczym Oddziału Miejskiego WOPR w Knurowie. Jest godzina 17:15, więc prawomocnie możemy rozpocząć zebranie w ustawowym, tak zwanym drugim terminie. Proszę, oddaję głos prezesowi naszego oddziału, Adamowi Kubicy.
Dziękuję. Serdecznie witam zaproszonych przyjaciół WOP, ratowników i ratowniczki, a w szczególności zastępcę prezydenta miasta Knurowa, pana Piotra Surówkę,
Brawo!
pana przewodniczącego Rady Miasta Knurowa, pana Tomasza Rzepa. Witam również honorowego prezesa Oddziału Miejskiego WOP w Knurowie, jak zarazem wiceprzewodniczący Rady Miasta Knurowa Jerzy Pach.
Brawo!
Witam również też przedstawicieli przeglądu lokalnego oraz i Knurów, pana Arkadiusza.
Portali Knurów, witamy.
Witam również dyrektora MOSiR, pana Krzysztofa Stolarka. A teraz chciałbym poprosić o powstanie i uczczenie minutą ciszy pamięci działaczy naszego oddziału, którzy odeszli na wieczną wachtę, w szczególności pierwszego prezesa naszego oddziału, Konrad Sobieraj oraz pozostałych kolegów. Dziękuję. Proponuję teraz na przewodniczącego walnego zebrania, czyli zjazdu, kolegę Krzysztof Stolarek. Czy pan Krzysztof zgadza się na taką funkcję?
Wyrażam zgodę.
Proszę o przegłosowanie, czy jesteście za tym, żeby walne zebranie poprowadził kolega Krzysztof Stolarek.
To jest za. No, to muszę popatrzeć, czy...
Widzę, że wszyscy.
Bardzo dziękuję. Ja bardzo dobrze czuję się w środowisku ratowników, bo też jestem członkiem oddziału miejskiego WOPR w Knurowie od wielu, wielu, wielu lat, ale bardzo serdecznie witam wszystkich na tym zebraniu sprawozdawczo-wyborczym. Widzę, że przyszedł czas na młode pokolenie knurowskiego WOPR-u. Taka jest kolej rzeczy. Na sali większość młodych ludzi.
Przez te wszystkie lata ci panowie, którzy tutaj siedzą i siedzą tutaj za tym pierwszym stołem, tworzyli ten WOPR i chyba pomalutku chcą przekazać już w młode ręce ten nasz oddział. A jest co przekazywać, bo nasz oddział miejski WOPR to naprawdę wielka tradycja, to wiele sukcesów organizacyjnych, to sukcesy drużyn ratowniczych. W dzisiejszych czasach trochę ta funkcja ratownika podupadła, ale podupadła dlatego, że nie jesteśmy służbami zawodowymi, tylko jesteśmy społecznikami, wolontariuszami, którzy ewentualnie sezonowo znajdują jakieś zatrudnienie. W naszym mieście, jak wiecie, są dwie pływalnie, jest jedno kąpielisko kryte, kąpielisko otwarte, więc jest gdzie tak naprawdę szkolić swoje umiejętności. Organizowane są cykliczne kursy, wy jesteście też świeżo upieczonymi chyba kursantami, więc tak naprawdę ten WOPR to oprócz tego, że macie swoje umiejętności, dbacie o swoje bezpieczeństwo, ale też musicie już dbać o bezpieczeństwo ludzi, którzy znajdują się w waszym otoczeniu, a będą wymagali takiej pomocy. Ale to też przyjemne rzeczy, bo możecie pracować na naszych basenach, na naszych kąpielisku, możecie wyjeżdżać nad morze, możecie zostać sędziami pływackimi, bo mamy też tutaj fajne tradycje, a możecie zostać też instruktorami w przyszłości pływania, ratownictwa, chociażby w sekcji TKKF-u Szczygłowice, który na co dzień zajmuje się nauką pływania naszej młodzieży i uczestniczy w różnych ciekawych zawodach. Przy okazji oczywiście dziękuję całemu zarządowi, bo dzisiaj to zebranie sprawozdawczo-wyborcze ma służyć wyłonieniu nowego zarządu, więc wszystkim tym, którzy byli zaangażowani w pracę społeczną WOPR, bardzo dziękuję, a tym, którzy zostaną dzisiaj wybrani do nowego zarządu, życzę wiele siły, wytrwałości, dużo energii, ciekawych pomysłów, które my zawsze jako samorządowcy tego miasta będziemy wspierać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przedstawię teraz Państwu porządek obrad 10. walnego zebrania. Poprosimy Puk Agata. To może zrobimy tak, że panowie... O, może tak.
Może usiąść, nie Agatka, jakby to.
Tak, dziękuję bardzo.
Czy potem wspólne zdjęcie?
Gaca Daniel. Chodźcie tutaj, tak, bo to tak.
Nie, tutaj.
O tak, o właśnie. Zaręba Natalia. To jest panów, proszę już dzielcie. Zaręba Natalia. A Zaręba Alicja? To proszę. A nie wiem kto kto.
Natalia.
Natalia pierwsza.
Gratuluję.
Kwieciński Bartosz.
Cholewa Wojciech.
Dajcie też. Wojciech.
Tam, do panów. Białas Marcin. Kuras Szymon. Ponichtera Milena.
Panią Filipa.
Wickowski Igor. Stolarski Michał.
Misiek. Gratuluję.
Kwieciński Karol. Proszę, proszę, proszę.
Karolina
Pawłowski Michał. Chłodnicki Jakub. Proszę. Skolik Adam. Rduch Iga.
Gratulacje.
Łyko Bartosz.
Bartuś Łyka. Gratuluję.
Łapiński Bartosz. Szulc Elena.
Gratuluję bardzo.
Łukaszczuk Filip. Proszę, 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 panowie.
Gratulacje.
Skiba Natalia. Wojtyło Szymon.
Dziękuję bardzo.